Siema, z tej strony Laymon, to jest kolejny odcinek z Kangurka Kao. Dzisiaj jesteśmy na przedostatnim poziomie przed samym bossem. Czekajcie, jak to się robiło. Muszę sobie przypomnieć sterowanie, bo chyba nie grałem parę dni, nie jestem właściwie pewny. Robię dzisiaj niestety ten film dosyć na szybko. I poza tym tak średnio siebie słyszę, więc mogę trochę drzeć mordę. Ale to nie jest ważne. Chwila, chcę zebrać wszystko, bo mimo wszystko chyba chcę przejść sobie tą grę na 100%. A, w ten sposób muszę to zrobić, żeby się tu dostać. Okej. Fajnie, przemyślane, ale tego już nie zbiorę. A jednak zbiorę. Chcę sobie przejść tę grę na 100%, bo achievementy na Steamie są fajne. Nie no, lubię robić achievementy. Nie wiem, coś w nich jest fajnego. Więc i tak będę musiał ponadrabiać niektóre rzeczy w niektórych poziomach i porobić parę rzeczy. Jak na przykład przejście bossów bez dostania damage'a, to będzie trochę... O, spokojnie. Najbardziej OP atak. Zaraz, czy ja dostanę jeszcze jakąś jedną umiejętność, bo to toczenie się dostałem w ostatnim odcinku. O, gwiazdeczki, jak mi... Serio nie mogę się pod tym przetoczyć. No trochę cock block, nie ukrywam. Dobra, pyk.
Kao, ratuj nas! Gdzieś na statku są przyciski otwierające te paskudne klatki.
Dobrze, uratuję cię. O, ale fajny misio. Okej. A Bober sobie spokojnie śpi, jak gdyby nigdy nic. Znaczy... O! Żółwik. Nie, nienawidzę tych żółwi. Denerwowały mnie strasznie. No i oczywiście dostałem, ponieważ nie potrafię nacisnąć przycisku Ctrl. To chciałem sobie rozwalić. A myślałem, że tu mogę wejść. Zapomniałem, że to jest gra z 2000... W sumie z którego roku jest ta gra? 2007 chyba?
No, okej. Bobera uwolniłem. Ale... Okej, zebrałem gwiazdkę przez ściany. To nie jest ważne, jak to się stało. Naprawdę mnie to nie interesuje. O, to było satysfakcjonujące. Więc właściwie to jest ostatni odcinek serii. Trochę smutno, bo gra mi się bardzo podoba. Nie spodziewałem się, że aż tak bardzo mi się spodoba. Bo wiecie, mimo wszystko gra podobna w dużym stopniu do... Hej, hej, do Raymana. A ja Raymana bardzo lubiłem. Okej, dobra, to jest checkpoint, bo myślałem, że przez to wszystko będę musiał się teraz wracać. Nie w ten... Halo! Czekajcie, chyba coś się zepsuło? Nie, po prostu jestem totalnym idiotą. Nie, rób tego, dlaczego to się tak wysunęło? Zaraz, czemu? A, otworzyłem sobie przejście. Ale jeszcze muszę kliknąć tamten przycisk. Zgaduję. Bo to było przed... No. To się po prostu nie zapisało. I oprócz tego, że go uwolnię tego typa. Czemu on nie zrobił double jumpa? Nie wiem, ale przeżyłem, więc to całkowicie nie jest ważne. Oj, otworzyło się tu. Zbieramy dukaty od taty. Nie, nie, to one nie są od taty. Nie, no wiecie, coś jest w tych platformówkach, że zawsze... To właściwie zbieranie tych... Nieważne, co jest w platformówce, jaki rodzaj... Co ja chciałem powiedzieć... No to jest trochę chore. Ale tylko trochę. Tylko trochę. Ale w sumie wyszedłem bez szwanku. Kończąc moją myśl... Zaraz, nie uwolniłem tego pelikana w końcu. Czy właśnie idę go uwolnić? No i może skończę swoją myśl nareszcie, nie tak jak zwykle, że Zbieranie właściwie tych wszystkich dukatów, czy lumów, czy...
Kao, tutaj! Hurra! Przyszedłeś po mnie!
Papugo, psrana, daj mi dokończyć myśl.
Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć! Znajdź przełącznik, który podniesie klatkę do góry!
Ja nie cieszę się, że tu przyszedłem. Tak, zbieranie punktów w platformówkach to jest sens tych gier i właściwie to jest ich sens tych gier. Tak, chciałem to ująć w takie słowa. Nareszcie mi się to udało. O, zdrowie. O, coś tu, o, ile gwiazdeczek. Tum, dum, tum. Zaraz tam coś jeszcze jest. I nie jestem pewien, czy będę mógł tu wrócić, więc przejdę się tu. Tak profilaktycznie. Okej, teraz tam też były... Okej, tu jest zamknięte przejście. Czyli tam, gdzie są te dukaty... To ciężko się steruje tym akurat. Okej, muszę tu wskoczyć. Ojej, oj, to się zamyka. Niedługo po tym, jak na to wskoczę. Sobie wszystko pozbieramy grzecznie. Może jeszcze odblokuję jedną umiejętność przed walką. Ja nie mogę, ale to jest durne. I co teraz? A, dobra, już wiem, co mam zrobić. To jest tak durne po prostu. Tworzyliśmy klatkę żółwia. Nie, no to jest już trochę zbyt. Za bardzo już w tym momencie zblokowali. Dobra, ten kop był zajebisty. Pyk. Chciałem powiedzieć, że zjeżdżamy po poręczy, ale coś nie pykło. Ej, wiecie, te lasery bardzo mi się kojarzą z tym, z Raymanem dwójką. Nie wierzę, że twórcy się nim nie inspirowali, kiedy to tworzyli. Giga łatwo. Nie, nieważne. Zbieram wszystko, tak jak mówiłem, żeby mieć jak najmniej do nadrabiania potem. Nie wiem. Możecie też w sumie napisać, czy wy też w grach lubicie robić achievementy.
Bo achievementy to jest nie wiem. Nie wiem nawet, jak to nazwać. To nie jest sens tego. To nie jest sens gier jako takich. Znaczy zależy jakich w sumie, bo na przykład patrząc na Isaaca, to jest to, achievementy to jest sens tej gry. To mogło być troszeczkę głupie. Nie, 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 chciałem się, żebyś się toczył. Dobra. Na przykład, dobra, on zaraz będzie gadać.
Kao, pospiesz się! Statek zaraz zatonie! Biegnij za mną! Wyprowadzę nas stąd!
Dobrze. W Isaacu na przykład achievementy to jest sens gry, bo w sumie gra się po to, żeby zdobywać achievementy i pokonywać coraz to nowszych bossów. Chyba za bardzo się zacząłem guzdrać.
A teraz rozprawimy się z tym wrednym hunterem raz na zawsze! Pokażemy mu, kto tu rządzi!
Wątpię. I gówno, prawda? No. Nara, nara, powiedziałem. Dobra. No jeszcze mi to trafiło na sam koniec. A miało być tak pięknie. A i na przykład, nie wiem, achievementy zawsze przytrzymują mnie trochę dłużej przy... Nie kliknąłem przycisku. Ja kliknąłem przycisku. Okej, to było ekstremalnie głupie. Nie, naprawdę ciężko się skręca w lewo tym toczeniem. To jest przycisk tuż pod Q, które muszę trzymać. Trochę mega dziwnie się tak gra. Okej, jeszcze go dobiłem na sam koniec. Okej, chciałem powiedzieć, że nie wiem, jak tego wszystkiego uniknąłem i właśnie w tym momencie wrąbałem się w laser. Dobrze, pokażemy mu, kto tu rządzi. Nie interesuje mnie to w tym momencie. W tym momencie robimy speedrun z przechodzenia. Let's go. Doskonale wiem, którędy iść. Teraz tylko tego nie spartaczyć. Teraz mam wrażenie, że w miarę
A teraz rozprawimy się z tym Wrednym hunterem raz na zawsze!
Z dobrą prędkością
Pokażemy mu, kto tu rządzi!
biegnę, tak, biegnę. Okej, koniec poziomu. Wszystko zebrałem, tak jestem zajebisty. Decydujące starcie.
Zatopiłeś mój wspaniały statek! Po raz kolejny zniweczyłeś moje plany. Nie daruję ci tego! Tym razem dostaniesz!
Tu, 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 tu. I co teraz mam zrobić? A, bumerangi. I po prostu w niego walić. Epicki boss fight z ostatnim boss. Okej, to jest bardziej znaczy... Okej. To jest dużo bardziej... W sensie, co ja chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że to jest dużo lepszy niż się spodziewałem na początku. No i zebrałem zdrowie, mając go tak dużo. Nie, ten boss będzie miał więcej faz, prawda? Jestem na niego, nie jestem nakierowany. Patrzaj go. O, skończyły mi się bumerangi. Pyk. Zajebisty jestem. Tu, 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 tu. Cieszę się, że nie zostawiłem samej walki z finalnym bossem na ostatni odcinek, bo byłby prawdopodobnie mega krótki. Ale ja mu nic nie biję, tak troszeczkę. Dobra. Bez kitu mu nic nie bije, to może nie być takie łatwe. A, okej, pierwsza faza, rozumiem. To wcale nie będzie takie proste. Muszę szybko biec tutaj. Zaraz, tu nie ma dukatów, okej. Nigdy na bossie nie ma dukatów, o czym ja myślałem? Tak, tu na pewno nie ma dukatów. Wolałem to przeskoczyć. No wolałem to po prostu przeskoczyć. O, wyskoczyłeś! Taki jestem z ciebie dumny. Tym hunterem. Nic ci to nie da, bo... Co to? Ja mam jakieś ulepszone bumerangi, czy o co chodzi? Bo jakoś tak dziwnie mam wrażenie, że... O, teraz mu bije więcej. Weź. Wywalaj. Dobra, zregenerujemy sobie zdrowie, nie żeby nam go On już prawie leży. Dobra, Essa. Essasito.
Dawaj go. Dobra, nie przejmujemy się. Niczym się nie przejmujemy. Niczym się nie przejmujemy. On już... O nie. I nie pokonałem go. I od początku... Okej, dobra. Czyli tam mam faktycznie ograniczony czas, żeby go pokonać. Ale dobra, ten boss jest przynajmniej interesujący. Ale pokonałem go prawie za pierwszym razem. Gdybym tylko tak nie strollował. Tu, gdzie jesteś, chory psycholu? Tu, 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 tu. Chyba mi się bumerangi skończy. Jeszcze nie. Halo? Nakieruj się na to. Myślałem, że się z nim szybciej rozprawimy, ale nie jest źle. Halo, przestaw mi tą kamerę za plecy, bo... A, to się regeneruje, dobra, niczym się nie przejmujemy. Nie, bumerangi mi się w tym momencie skończyły. Dobra. Mogę to pominąć? Nie mogę. Ale walka jest faktycznie dosyć epicka, jak na ostatnią walkę, nie ukrywam. Nie jestem zawiedziony. A to już coś. Znaczy nie, żebym był kiedykolwiek tutaj zawiedziony w tej serii. Nie byłem... Tragedia, tu się nigdzie gra nie zapisuje. Znaczy no, nigdy na bossie się gra nie zapisuje w żadnej grze, ale... Jeszcze zmarnowałem 10 bumerangów. Ale spokojnie, przecież mamy ich nieograniczoną ilość. A wyobraźcie sobie tą walkę z ograniczoną ilością bumerangów. To by było dopiero fajne. To by było dopiero wyzwanie. O proszę. Się raz nakierowywuje, a raz nie. Ale znowu zintowałem. Ale czy on nie może się od razu ustawiać w kierunku tego, kogo atakuje? To by było giga duże ułatwienie. Tak samo jak było... Ty, bo zdechnę zaraz. Tak bez skitu.
Dobra. Teraz ustaw się w jego kierunku i go naparzaj, bo to już koniec jego. Teraz nie zintować i go pokonać. Zaraz. A co jeśli... Właśnie taka myśl mi przyszła do głowy. Co jeśli by w tym jego finalnym stage'u po prostu do niego podbiec i go naparzać normalnie, no to był już cockblock. Dlaczego ja tak strollowałem? No i czemu ja go nie mogę trafić w momencie, w którym on leci? Dobra, teraz go chyba... No super, no super. No, stoisz na wprost niego, traf, proszę. Pyk. Dobra, speedrunning robimy. Speedrunning. Dobra, nie zdążymy teraz, bo... No, to też jest super fajne. Trochę się wkurzam, bo mogłem już to mieć za sobą. Już mogłem być zajebisty i przejść to za pierwszym razem. Czemu ta kamera nie Okej, całkiem przypadkiem go wykończyłem. Teraz się pośpieszmy. Skakujmy, jak zobaczymy bombę, żeby nas nie zatrzymała w miejscu. I nie spadnijmy przy okazji. To jest bardzo przydatne. Dobra, szybko teraz na niego. Dobra, let's go. Ja mu mogę bić tylko z bumerangów, czy mi się wydaje? Dobra, bijmy go, bijmy go. Póki jest w zasięgu. Dobra, łatwo.
A, pokonałeś mnie!
Tak, w gruncie rzeczy. Dobra, ty akurat nie wyjdziesz z tej klatki.
Tu, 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 tu. Ech, no troszeczkę. Czy mi jest smutno? Troszeczkę nie, ale spodziewałem się trochę lepszego zakończenia. Pokroju tego z Raymana 2 chociażby. No ale no co no. Gra na pewno, gra chyba kosztuje mniej od Raymana 2, więc... No co, przeszliśmy grę. Mi się podobała, mimo że trochę się przy niej wkurzałem, ale to jest normalne właściwie w platformówkach, każda potrafi wkurzyć. Także to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się i do następnego. Na razie.